Cześć, cześć, witajcie, Kacper z tej strony.
Kuba.
Witajcie, witajcie, mamy szóstego sierpnia, kolejny gorący dzień. Pomimo tego, że wczoraj była burza, to niektórzy ostro dostali w kość, jeżeli chodzi o wczorajsze temperatury, szczególnie Jakub, którym mieszka na artystycznym poddaszu. Artystycznym poddaszu.
Autystycznym, tak.
Mamy ten szóstego sierpnia i minęło około dwa miesiące od ostatniego nagrania. Pora, żebyśmy wam zreferowali, jakie są zmiany. Zaczęli właściwie od tego, jakie zmiany zaistniały na rynku materiałów budowlanych. No i Kuba, zaczynaj od pierwszego smaczka.
Zaczniemy od najcięższego materiału, czyli od stali. Choć oczywiście dobrze zoptymalizowany projekt nie zawiera, nie zawiera za dużo stali. E, spadki były mm, od tam, od naszego ostatniego spotkania. Tam się cena ustabilizowała przez chwilę gdzieś w okolicy trzy pięćdziesiąt. Mówimy o, oczywiście o średnicach dziesięć w górę. E, w tej chwili cena netto cztery złote za tę średnicę. Oczywiście to jest cena e, przywieziona, że tak powiem, tirem, stal, jeszcze ciągnikiem siodłowym, czy to łapie za słówka.
Ciągnikiem siodłowym.
E, kwestia rozładunków i tak dalej, zawsze do dogadania. Pamiętajcie, żeby, żeby zawsze tą cenę transportów ustalić i doprecyzować, w jaki sposób ma być stal zrzucona. To tak przy okazji powiem, dwunastometrowe te sztangi jak jeżdżą, to nie zawsze jesteście w stanie to rozładować na budowie, nie mając odpowiedniego sprzętu. No jeżeli chodzi o, o tą cenę, moim zdaniem ona jest y, troszeczkę napompowana. Y, generalnie tak czy siak na tych małych budowach stali, stali nie idzie aż tak dużo. Duże budowy oczywiście zwalniają. Wszyscy widzicie, co się dzieje na rynku, e, jeżeli chodzi o mieszkania. E, także no, ciężko przewidzieć, co się z tą stalą wydarzy. Ja uważam, że ona w górę już nie powinna iść. E, kwestia, co będzie od nowego roku, oczywiście jest niejasna, ale tak czy siak teraz na te ostatnie miesiące tego roku o stal się nie obawiamy. Ona jest dostępna, jest w racjonalnych pieniądzach, więc tutaj nawet na niektórych projektach wróciły stropy monolityczne, czego unikaliśmy przez ostatnich dwanaście miesięcy.
Tak, tutaj też z tego, co czytałem, niektóre firmy po prostu ograniczyły produkcję stali celowo, po to, żeby spróbować tą cenę podwindować w górę. No zobaczymy, jaki będzie efekt tego działania przez najbliższe tygodnie, natomiast ja tutaj nie podejrzewam, żeby te wzrosty były, nie były kolosalne, a wręcz uważam, że niedługo przejdziemy w trend spadkowy, ponieważ ten trend taki, takiej stagnacji wzrostowej, powiedzmy, utrzymuje się już od około miesiąca.
Podobna sytuacja jak z cukrem. <laughs> Podobna sytuacja jak z cukrem, no tutaj z tego co czytałem oczywiście, magazyny dużych sieci sklepowych pękają w szwach, jeżeli chodzi o tani cukier, no i tutaj właśnie następuje próba mm, po prostu podwindowania tej ceny, wypompowania cukru z rynku, ponieważ ten cukier, to, to, to jest, oni mają cukier z zeszłego sezonu, który był dużo tańszy w zakupie i trzymają go w magazynach, natomiast ten cukier, który w tym sezonie będzie, e, będzie po prostu mm, kupowany i sprzedawany, no będzie po prostu dużo droższy w zakupie przez te, przez te hurtownie, przez te sieci sklepów. No, dlatego tutaj następuje próba też lekkiej spekulacji po to, żeby całościowo mm, po prostu zarobek tej sieci sklepów był większy. Oczywiście ze szkodą dla konsumenta, no ale już chyba jesteśmy przyzwyczajeni do takich sytuacji mieszkając w tym kraju. Idąc dalej, już przechodząc na materiały budowlane, ciekawa sytuacja zaistniała w ostatnich kilku tygodniach, ponieważ okazuje się, że duże są braki na rynku, jeżeli chodzi o bloczki O R T lub Rigirock na ściany działowe. To są te duże bloczki gipsowe, z których zawsze polecamy wykonywać ściany działowe. Trzy bloczki na metr kwadratowy, wymiar pięćdziesiąt na sześćdziesiąt sześć centymetrów. Nie trzeba tego tynkować, to jest główna zaleta. Akustyka jest niezła tych bloczków. No i tutaj cenowo w zasadzie nie orientowaliśmy się w temacie, bo robiąc zapytania ofertowe odbijamy się już w momencie otrzymania informacji na temat terminu dostawy. Chyba że ty cenę jakąś tam dostałeś od...
Ale nie pamiętam, chyba to było osiemdziesiąt sześć za dziesiątkę.
No to to jest, to jest, to jest niewiele, to jest niewiele więcej niż było wcześniej.
Z metra.
Wcześniej to było za białą, tak? Czy...
Tak, no.
Wcześniej to był rząd wielkości tam powiedzmy siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć złotych za metr kwadratowy. Także tutaj ta zmiana nie jest jakaś kolosalna. Może ona po prostu wynikać z powolnego pełzania ceny w górę przez inflację i słabą sytuację gospodarczą, która panuje.
Tak, ale miałem sygnały, że będzie szła w górę. Choć teraz no, nie mają argumentów, bo jak nie jest dostępna, to nie mają czym grać tak naprawdę, nie?
Tak, tak, generalnie tak. No i tutaj niestety próbowaliśmy zamówić materiał, e, mając świadomość, że jest w miarę dostępny w przeciągu tam kilku dni, czy maksymalnie tam tygodnia, dwóch. Próbowaliśmy zamówić ten materiał e, około trzy tygodnie temu na jedną z budów w trybie pilnym. No a niestety po... W zasadzie nie, no staraliśmy się ten materiał półtorej miesiąca wcześniej, tylko nie, no,
Tak, to był akurat moment urlopowy w firmach i skończyło się tym, że faktycznie wróciły oferty dopiero po urlopach wszystkich i wróciły z informacją, że termin realizacji jest sześć miesięcy.
no tam, że chyba najszybciej to był październik, listopad, jeszcze tak, jeszcze, mogli, jeszcze mogliśmy sterować producentem, sterować grubością tego bloczka, sterować kolorem tego bloczka, natomiast y, taka jest informacja i rzeczywiście tutaj też rozmawiając z osobą, która pracuje mm, u dużego dewelopera, y, oni generalnie tego materiału bardzo dużo zamówili na początku roku y, i takim zjeżdża w dosyć małych partiach na raty po prostu do dnia dzisiejszego.
Rigro, no to oni mieli taniej, szybciej.
Także nawet najwięksi gracze mają problemy z dostępnością. Będziemy śledzić ten temat i zgłębiać go, dlaczego taka sytuacja ma miejsce, skoro podaż rynku mieszkaniowego, budów, budów nowych i po prostu wytwarzania nowych mieszkań dla, dla nowych klientów znacznie spadła. Tam o około czterdzieści procent. Duzi deweloperzy w pierwszej kolejności zaciągnęli ręczny, no bo jakby mogą sobie pozwolić na przeczekanie tego okresu, siedząc na dosyć sporych zapasach gotówki. No niestety mali deweloperzy korzystający z kapitału zewnętrznego, który musi pracować, często nie mogą sobie pozwolić na takie działanie. No pomimo tego, że takie, takie zdarzenie, takie zjawisko teraz występuje, tego materiału brakuje na rynku. Była plotka, że te braki występują przez jakąś awarię systemu w jednej z firm, która produkuje te bloczki. Natomiast no, dla mnie to jest trochę niewiarygodna wersja, bo tak naprawdę przez awarię systemu, nie wiem, kilka dni tych, te bloczki mogły być niedostępne, natomiast tutaj rozmawiamy o, o miesiącach po prostu, gdzie, gdzie tych bloczków nie ma. Na szczęście w tym momencie tak naprawdę tylko na jedną budowę potrzebowaliśmy te bloczki. No i niestety tutaj musieliśmy zamówić beton komórkowy osiem centymetrów, żeby po prostu jedną kondygnację z tego bloczka wymurować. Tam na szczęście tych ścian działowych nie mamy dużo i standard deweloperski pozwala nam na taką zamianę. O tyle no, na inne budowy po prostu już tutaj z wyprzedzeniem planujemy i, i po prostu zamawiamy ten materiał, yy, tak żeby on po prostu do nas dojechał, no bo summa summarum i tak yy, rozwiązanie gazobeton plus obustronne tynkowanie co prawda będzie lepsze, minimalnie lepsze akustycznie, natomiast kosztowo, jeżeli chodzi o koszty wytworzenia, no jest to rozwiązanie słabsze, droższe i, i jakby to jest, to jest ten problem.
Okay, kolejnym materiałem będą bloczki na ściany konstrukcyjne. Tutaj nie ma jakichś dużych zmian. Cena gdzieś tam wzrasta, ale to bardzo, bardzo powoli. Ale w przypadku niektórych materiałów w ogóle się nie zmienia. Z dostępnością cały czas w Kseli trzeba się ustawiać w kolejki, ale tak czy siak no zawsze jakieś tam zamienniki można dostać. Jeżeli mówimy o skali takiej zabudowy jednorodzinnej, to w mojej ocenie są to materiały dostępne no praktycznie od ręki. Tutaj nie budujemy z porotermu w tej chwili nic, więc też nie do końca jestem w stanie potwierdzić, że ten poroterm też jest tak łatwo dostępny, ale generalnie z porotermem nigdy nie było zbyt wiele problemów. Cały czas cenowo przy założeniu, że z sylikatów można ścianę dwadzieścia cztery z gazobetonu zamienić na osiemnastkę. Uważam, że sylikat jest w tej chwili najtańszym materiałem na ściany. Tu oczywiście kwestia, jeżeli robocizna nie będzie wywindowana mocno w górę, wiadomo, że to jest cięższy bloczek, wchodzi go dość sporo na metr kwadratowy sztuk, I jest najtrudniejszy zdecydowanie do murowania ze wszystkich dostępnych technologii. No ale tak czy siak zalecam dalej korzystać z tej właśnie technologii. Sondujemy już od dłuższego czasu technologię w większym formacie. Tu niestety problemy finansowe zatrzymały nam jedną budowę, w któ-, na której miały być zastosowane bloczki e, Xeli wielkoformatowe. Mm, to jest Silka Tempo. No i tutaj już byśmy mieli pewne dane dla Was, informacje, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracochłonność i koszty. Niestety wstrzymana budowa. Mam nadzieję, że za parę miesięcy już będziemy mogli jakieś podsumowanie dla Was dostarczyć. Jest to dobra tendencja, dobry kierunek, yy, zwłaszcza jeżeli macie w miarę powtarzalne projekty. Tutaj trzeba przyznać, że te firmy bardzo chętnie lobbują już te, te technologie. Wiadomo, że tu jest kwestia przekonania firmy wykonawczej, bo nie wszystkie firmy, zwłaszcza gdzie mamy starą kadrę, starszą kadrę, e, niechętnie podchodzącą właśnie do nowych technologii, no nie, nie każdy wykonawca będzie chciał w normalnej cenie to wymurować. Tak czy siak robocizna e, jest dużo e, mniejsza, mniejszą część kosztów stanowi. Tutaj kwestia wynajmu tego żurawia do, do montażu też jest raczej nieproblematyczna. Dystrybutorzy zazwyczaj mają na wynajem te maszyny, a w przypadku, kiedy macie tych realizacji dużo, to możecie oczywiście zastanowić się nad wynajmem bezpośrednio bądź, bądź zakupem tego typu urządzenia. Też byłem na szkoleniu z S W E ścian tych takich powiedzmy pod sam strop, jeden arkusz od stropu do stropu nad kondygnacją. Też jeszcze nieprzetestowana technologia, dam znać, jak tylko zastosujemy ją na którejś z naszych inwestycji.
Kolejnym materiałem z takich ciekawych, powiedzmy, zjawisk, które zaistniały szczególnie od początku tego roku, to są okna, stolarka okienna. Tutaj niestety nadal, podobnie jak w przypadku okien, również mamy do czynienia z stagnacją wzrostową, można powiedzieć ze stagflacją, czyli cena albo stoi w miejscu, albo delikatnie idzie w górę. Pomimo tego, że mieliśmy duży wzrost tych, tych cen pod koniec zeszłego roku i na początku tego roku, ja bym szacował, że to nawet jest pięćdziesiąt procent wzrostu kosztów po prostu wytworzenia i montażu takiego okna. Przez, głównie przez wzrost ceny szyb i wzrost ceny po prostu profili okiennych. No i tutaj nic nie, nic nie zapowiada, żeby te ceny miały w najbliższym czasie spadać. No i jak to bywa w przypadku takiego gwałtownego wzrostu cen, jeszcze na dodatek w przypadku materiału, który jest trudno policzalny, ponieważ i trudny do porównania, ponieważ stolarka okienna różni się wieloma parametrami i ciężko między dwoma wytwórniami tą stolarkę porównać.
Zaistniały dużo, duże, bardzo duże rozbieżności cen między poszczególnymi producentami i montażystami tych, tych, tych okien. Wynika to po prostu z tego, że jeżeli sytuacja na rynku danego materiału robi się niestabilna, no to wtedy po prostu te fir- część firm robi jakby podwójny narzut, czyli rekompensuje sobie straty związane z tym droższym zakupem materiałów, ale też dorzuca po prostu kwotę jeszcze wyższą po to, żeby sobie tam wygenerować jakiś większy zarobek, wygenerować sobie jakąś lekką, powiedzmy, spekulację. No i tutaj podając konkretny przykład, no to oferta na okna na osiedle ośmiu lokali mieszkalnych, co prawda one się różniły nieco jakością, te, te okna między sobą, no ale różnice w cenach to był rozstrzał między dwieście dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści pięć tysięcy netto, także mamy praktycznie dwukrotny rozstrzał cen przy tym samym rodzaju stolarki, czyli nadal tutaj rozmawiamy o stolarce plastikowej trzyszybowej, tak? Także tutaj musicie uważać na ceny tych okien i jeżeli budżetowaliście budowę na cenach z zeszłego roku lub budżetowaliście budowę po prostu w zeszłym roku, no musicie tutaj dokonać mocnej aktualizacji, jeżeli chodzi o ceny po prostu stolarki okiennej.
Mam również sygnał od naszego zaprzyjaźnionego dekarza, że jeżeli chodzi o pokrycie dachów i tutaj ceramika i cementowe dachówki, o tym mówię, że mamy mały spadek ceny. Przewidywania są albo stabilizacja, albo jeszcze dalszy mały spadek, choć z dostępnością cały czas mamy yy, pewne problemy, może bardziej ograniczenia niż problemy. Także dalej trzeba pamiętać, żeby w odpowiednim momencie chociażby sprawdzić dostępność tej dachówki. Są takie, które są na placu, zwłaszcza cementowe, ale są też takie i również w tym cementowe, które, na które trzeba poczekać miesiąc, dwa, czasem nawet trzy, cztery miesiące.
Generalnie jeżeli chodzi o materiały, o których nie wspomnieliśmy, to, to znaczy, że po prostu tam za dużo się nie wydarzyło jakby w tym segmencie i nie ma, nie ma od ostatniego naszego raportu, od ostatniego naszego spotkania i nie ma za, za, dużo, za mocno o czym rozmawiać. Z takich materiałów, które jeszcze należałoby nadmienić, to są materiały termoizolacyjne. Tutaj generalnie mam dużą obawę, że w tym kraju rynek materiałów budowlanych też mocno zależy od tego, co powie się w telewizji. No i jak nasz premier yy, po prostu z obawy przed tym, że ludzie będą marznąć na zimę, yy, kazał wszystkim ocieplać swoje domy. Miałem tutaj taką obawę, że yy, będzie ma niska dostępność materiału styropianu elewacyjnego oraz że ta cena pójdzie w górę. Natomiast to zjawisko póki co jeszcze nie wystąpiło. Yy, jakby tutaj yy, ta cena tej, tego styropianu, moim zdaniem ona finalnie pójdzie w dół, gdzieś jak się skończy to szaleństwo izolacyjne, jeżeli ono w ogóle się rozpocznie, bo na razie ono tak dosyć niemrawo się rozpoczyna.
Natomiast w tym momencie ta cena po prostu mocno, mocno się waha, raz, raz idzie w górę, raz w dół. Nie są to zmiany warte odnotowania.
No a oprócz materiałów możemy dalej obserwować rynek też usług, zwłaszcza tam, gdzie to sprzęt ciężki decyduje o, o cenie i tutaj przede wszystkim chociażby usługi prac ziemnych, czyli koparki, koparkoładowarki, wywozy wszelkiego rodzaju, transporty, no i pośrednio też dostawy kruszyw, gdzie, gdzie to tak naprawdę cena transportu robi cenę, a nie sam materiał. I tutaj też pomimo oczywiście pewnych wahań na rynku paliw, te ceny są bardzo wysoko cały czas. I tak jak koszt nieuwzględniony w kosztorysie jeszcze parę lat temu chociażby wywozów ziemi, bez utylizacji tutaj mówię, był no, dość nikły, to w tym momencie sumarycznie zazwyczaj się robi już w przypadku takiego osiedla kilkanaście tysięcy złotych, w przypadku domu jednorodzinnego będzie to kilka tysięcy złotych. Także tutaj też pamiętajcie o tym, że, mm, że te ceny się będą wahać i będą robiły różnicę. Koparka ładowarki już w tej chwili sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych za roboczą godzinę netto to jest cena uznawana za rynkową, gdzie tak naprawdę trzy lata temu jeszcze za, za stówę, za dziewięćdziesiąt złotych można było znaleźć taką maszynę.
Ostatnim, ostatnim takim materiałem, o którym chcielibyśmy wspomnieć, jest kostka brukowa, materiał do utwardzenia terenu. Tutaj dostaliśmy informację od jednego dużego generalnego wykonawcy, że po prostu tej kostki może brakować na rynku, on ma jakiś problem, żeby tą kostkę sprowadzić. Natomiast właśnie teraz w najbliższym czasie będziemy potrzebować ten materiał na jedną z naszych budów. Od razu po otrzymaniu tej informacji odezwaliśmy się do hurtowni, z którą handlujemy tutaj lokalnie, jeżeli chodzi o te materiały. I właśnie z informacją, czy, czy jest jakiś problem z kostką, czy, czy po prostu są jakieś braki. Jeżeli tak, to chcielibyśmy zamówić, zarezerwować z wyprzedzeniem. Natomiast dostaliśmy informację, że nie, że akurat przynajmniej na te modele, co, co chcemy, co chcemy zamówić, nie ma, nie ma problemu z dostępnością. Oni też nie słyszeli, żeby jakieś problemy były. Także widocznie po prostu ten problem występuje przy określonych modelach. No ale powiedzmy, że tak zawsze jest na, na rynku materiałów budowlanych, już nieważne od tego, czy, czy jest kryzys, czy nie, że czasami z pewnymi modelami danego materiału budowlanego jest problem, ale w razie co zorientujcie się też w przypadku waszych inwestycji, czy, czy przypadkiem w waszym regionie i z, waszą, z waszym wybranym modelem kostki nie będzie, nie będzie żadnego problemu, bo jeżeli ten generalny wykonawca, który jest dużą firmą istniejącą od dwunastu lat na rynku, ma taki problem, no to znaczy, że taki problem może się powtórzyć na którejś z waszych inwestycji. Podsumowując całą kwestię materiałów, to taka złota zasada, którą teraz przyjmujemy, ponieważ co chwilę dostajemy pytania od różnych inwestorów, czy od naszych widzów, czy, czy od was, czy, czy dany materiał pójdzie w górę, czy dany materiał pójdzie w dół. Nawet w, we wrześniu będę miał prelekcję na ten temat na konferencji.
Na nowej, na, na, na tegorocznej edycji konferencji Zawód Deweloper na temat trendów materiałów, na temat trendów cen, jeżeli chodzi o, o ceny za, za zakup materiałów, jak i ceny o, za usługi na rynku, no to taka złota zasada, którą przyjmujemy, to taka, że jeżeli jakiś materiał mocno poszedł w górę w zeszłym roku lub w tym roku, i to są takie materiały jak stal, takie materiały jak bloczki na ściany nośne, takie materiały właśnie jak stolarka okienna, jak drewno, jak materiały termoizolacyjne, to naszym zdaniem te ceny prędzej czy później pójdą w dół, tym bardziej w sytuacji, którą mamy teraz. Szybciej pójdzie, pójdą w dół materiały, które poszły mocno do góry w zeszłym roku, co już teraz możemy zauważyć na, na, na podstawie po prostu stali. No tak, no bo w sumie cztery złote kosztowała stal przed wojną, tak? Tak było mniej więcej.
Mhm.
Tak, no tak było, a w, jakby przed wzrostami to dwa złote, potem poszło w górę mocno, no i teraz spada jeszcze do tego, poniżej tego poziomu sprzed wojny.
No.
I teraz zauważymy to już na drewnie, na bazie drewna, zauważymy to też, też to trochę na, na bazie termoizolacji, yy, o ty, a później zauważymy to też w przypadku tych materiałów, które mocno poszły w górę w tym roku, czyli okna, czyli bloczki na ściany nośne. Natomiast te materiały, które przez ostatnie półtorej, dwa lata nie poszły mocno do góry, tylko po prostu sobie powoli wspinają się na drabinie cenowej, no, no, no one niestety już w naszej opinii nigdy nie stanieją i po prostu, biorąc pod uwagę sytuację, którą teraz mamy w kraju, powoli, powoli, powoli będą się wspinać do góry, e, niezależnie od tego, jaki będzie popyt na nie. No dobra, to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o mm, aktualizację z rynku materiałów budowlanych. E, kolejny odcinek standardowo gdzieś za około dwa miesiące. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej.
Hej.
Chociaż w sumie trzymajcie się ciepło, przy tych temperaturach to trochę...
Chłodno.
A, tak, ale jeżeli chodzi o materiały, to za dwa miesiące, a jeżeli chodzi o, o kolejny odcinek, to za dwa tygodnie. Na razie, hej, cześć, trzymajcie się.
Cześć.